Two thousand years later.
Dobra, więc jesteśmy... E... Dobra, no to co, jak z tym kodem w końcu?
Dobra.
E, siedzieliśmy nad tym paręnaście godzin, więc no... Aż, aż światło dzienne nastało. Nie wnikam.
Dobra.
No dobra, to kto zaczyna?
Czekajcie, restart jeszcze raz.
Ja? Aha, dobra.
Dawaj, zaczynaj.
Dobra. Trzy, siedem i cztery.
Mhm. Dobra.
Okej.
Pinki, dawaj.
Jeden, dwa, sześć.
Dobra. Cztery, dwa, siedem. Cztery, dwa, siedem. Dzień dobry.
No i elo. No w końcu, po... Wiecie, jak to jest siedzieć parę godzin w tym? <laughs> Aż słońce nastało. Cześć Pinky. A ty czemu za drzwiami? <laughs> Aha.
Co?
Drzwi rozwalił, kurde, co za wandal. <laughs> Coś się ewentualnie zepsuło. A to co to mieliśmy? Aha, pokój Asiego. Eee, everyone here again? Słyszeliście to wszyscy? Tak, słyszeliśmy to wszyscy. Czy nie?
Tak, idź kliknij. Tak. Chodźcie.
Dobra. Dawaj, Pinky. Dawaj, Ricardo! Dawaj, Ricardo!
O. No chyba po...
E...
To jest raczka.
Aha. Albo sraczka. <laughs>
Fuck.
No kurde, prawie. Kurde. Jak nie, jak nie jakieś zagadki z kodem, to... To to.
Hello!
A.
<laughs> Ale dostał, kurna, buła.
O już. Kurde, jeszcze bułę w, w pyszczek dostałem. Ej, no to jest...
Musicie biegać, ej, musicie biegać i skakać.
No. Brawo ty. A w sumie no nie mogę... Aha. Jeszcze dostałem bułę.
To ode mnie.
O, siemano.
No jak?
Ty stań tam.
A, mamy stanąć tu.
Chodźmy.
Aha.
<laughs> Nie ma za co.
Kurde, trzecie ma najłatwiej. Co za cheater. A, przycisk start. Okej. O kurde, gdzie ty się pchasz?
Jezu, ale wy zasłaniacie.
Jaki wipeout.
Aha. A czekaj, co tu mamy? For the order to... Aha, to jest jakaś pomieszczenie dla dwóch osób w przyszłości.
Jak spal...
Aha, dobra.
No nie.
No nie, nie mam wyczucia.
Ja przypierdziulę.
No nie. Kurde, prawie. <laughs>
Two hours later.
No nie. Źle staniesz tylko, nie?
Ja już mam tego dość.
Aha.
Patrz, jaki hit. <laughs> Nie, nie widzieliśmy tej drabinki od początku tutaj, ani trochę.
No, nie wcale. To już... No, ale bardzo dobrze.
<laughs> Dzień dobry, co mam podać?
Jest.
Tracicie trochę węgla?
Co?
Macie jednego. Czekaj, nie dorzucę. O, macie węgla, naprawdę.
Możesz dać mi trochę mięska, wiesz?
Węgiel prosto z Torunia. <laughs> Nie, dobra, okej, zapraszam.
Chyba ze Śląska.
Ty, czemu to nie działa?
Aha. Rozwalił, tak się, tak kosztują takie rzeczy, no co ja mogę powiedzieć.
<laughs> To przez węgiel. Już czekaj. Dobra, ty ani tędy, ani tędy nie mogę przejść. To co się stało?
E. Okej.
Wait. Eee.
Popsuliście.
Ty, ale no co? Kazali tutaj stanąć.
Hmm.
No to stanąłem tutaj i tyle w temacie.
Czekaj. Zaraz sprawdzę, o co chodzi.
Ty, może drzwi się tam otworzyły.
Aha.
Tamte drzwi się otworzyły, czy nie?
Może. E, tak, tak. A.
A.
Tak, te drzwi się otworzyły.
Dobra, klik.
Tutaj.
Nie ma za co.
A, to dla innych dwóch, bo tam jedna osoba generalnie miała pójść.
A.
Więc idziemy tam, Asi. Do mnie musisz pójść, Asi. Okej.
Naprawiłem, co zepsułem. Elo.
Więc, dobra. Chodź, Asi, stań tutaj na jednej z płytek.
O, dobra. Teraz wam otworzyłem?
Aha.
Trzymaj.
Nie.
Trzymaj.
Nie?
Się klikam. Chodź.
Dobra.
Okej, set pointa.
Spawn point. O, dobra.
Mamy set pointa, dobra. Find the three buttons. Aha, czyli trzy guziki będziemy musieli znaleźć. Dobra, i tam dalej to już.
Tutaj. Your mate. Aha, potrzebuję... On potrzebuje wyjść. Stań e, play na płytkach przewodzących. I zobacz, co się dzieje. Znajdź dwa ukryte zwykłe przyciski do wyczyszczenia levela?
E, kurczę.
Nie.
Ja tam powinienem być.
Hint. E, jeżeli znajdzie, jeżeli uderzysz przycisk złoty, to dowiesz się, co szukałeś. A.
Złoty.
Okej, z góry mówię, tutaj mam tabliczki i pierwsza to jest bottom uh, left.
Ło. Jak? Baton?
Bottom left.
Baton. Czyli lewy przycisk.
Czemu?
Jeżeli mu powiedziałeś left, to jest lewy przycisk.
Dobra, drugi to mamy button right, czyli prawy przycisk załóżmy, dobra.
Prawy.
I top left. I to nie wiem.
Czyli środkowy.
Aha, to ja mam parkura, gościu.
No, a my, a tobie układamy partego parkoura, jak klikamy przyciski.
No.
Ty, no to musicie mi ułożyć parkureczka. Ja muszę się tam dostać do góry chyba.
Tak.
Dlatego mówię, że to
No, tak do, tak do góry, bo na górze masz...
Ty, ja potrzebuję jedzenia, bo <laughs> za chwileczkę nie miałem sprintu, ale sprint może być przydatny.
mm.
Dobra, no jestem na diamentowym, co dalej?
Chodź do mnie. Halo. Nie. Jaru.
Co?
Psik.
Co? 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 Zielony.
Ty, mam tam przycisk jakiś.
Psik, kurde.
Wy musicie mnie tam poprowadzić, bo ja trzy przyciski muszę.
Halo.
No, dlatego jest...
Idź na ten niżej.
No...
Diamentowy. Ten drugi diament.
Na ten zielony. Zielony. Aha, dobra.
Halo, Pinki.
Ale tu mnie będzie blokował ten blok diamentu.
Pinki. Masz drugi zielony. Za to...
Tak, ale diamentowy go do góry plan blokuje.
Ale za tobą.
Aha.
No źle poszedł.
Ach.
No i źle poszedł.
Ty, a ten zielony możecie skasować?
No już teraz to się nie da, wiesz? Musisz cofnąć, wrócić.
Ja pierdolę.
A. <laughs> Wysłaliśmy go do lawy.
Się diament.
Dobra, już idę po diament.
Dobra. Idźcie na zielony. Pinki, idź na zielony.
Ja mam zielonego, co ty
Na zielonym.
Ale
gościu gadasz?
Obok, e, pomieszczenie obok.
obok niego.
Pomieszczenie obok. Drugie pomieszczenie obok.
Dobra, puść diament, jak już będzie stać. Dobra, idź na czerwony.
<laughs> Dobra, idę na czerwony.
Dobra. Teraz...
Diament.
Mhm, diament, tak.
Dobra.
Dobra. E, puśćcie zielony.
Dobra.
Dobra, idźcie na czerwony. Dzięki. Idźcie na zielony.
No. Dobra.
O Jezu, uważaj.
Żółty.
Teraz złoty.
E, złoty, tak. O kurde. <laughs>
Za tobą jest złoty.
Za tobą jest.
Ja wiem, ale co z tego, że... To... O.
No.
Dobra, wciśnięty mamy, super.
Ba...
Drugi masz na dole, tam w prawym dolnym rogu. Musisz iść do prawego dolnego rogu.
No.
Dobra, po prostu mnie słuchajcie, co wam powiem, no. Tyle. Czekaj, teraz.
Aha, jasne.
Zielone.
To masz, ty masz zielony.
Dobra, bo moim zadaniem jest przejście tam, nie?
Tak.
Teraz? Bo już kliknąłem tutaj guziczek.
No. Tak, kliknąłeś.
No dobra, no to dawajcie żółty w takim razie.
No.
Eee, teraz... Nie, nie, nie. No, dzięki.
<laughs> Jaka się
Dzz. Zaczął pływać.
No, możesz puścić.
<laughs>
Nie wierzę, naleśnik z niego zrobić.
Brawo.
Ale jaja.
Mech.
Wilczy naleśnik.
Dzięki.
Dobra, czekaj, zajdę z nim.
No, no, no. Czekaj.
No musisz z daleka przeskoczyć na żółty.
No nie, nie klikajcie tego, no.
Ale ty poważny jesteś, jej.
No.
O, o, o. Dobra, zajebiście.
Dobra.
Teraz
Dawajcie to
Dobra,
diamencik.
robimy.
diament.
Dzięki.
Żółty kasujemy.
Czekaj.
Okej.
Usuń. No nie.
Spadnij na dół. Na dół spadnij. Do niebieskiego.
Ale...
No.
Ale czekaj.
Niżej, na, nie, na diament niżej. Diament niżej.
Dobra, i teraz żółty.
No.
Okej.
Ale co?
O, i tam masz otwór na dole. I kolejny przycisk. No i drugi wcisnąłeś właśnie.
Dobra, teraz y, będziesz musiał to na diament wrócić, ale w sumie czekaj, z żółtego musimy zdjąć.
No.
Żółty zdejmujemy, Jarek. No i masz prostą drogę.
Dobra, no. Tylko że on idzie do wyjścia, a nie do przycisku. A tam jeszcze jeden przycisk widzę jest.
Aha.
Ni- pięterko niżej.
Co ty gadasz?
Musisz zejść pięterko niżej, czyli wracasz na diamencik, zejdź z, e, D J Pinky zejdź z żółtego.
Gdzie ty masz ten diam- Gdzie ty masz ten guzik? W lewym, po lewej, dobra.
E, tam gdzie po lewej stronie, e, jak można powiedzieć, wyżej po lewej, jest on tam.
Już widzę.
No, to zejdź z żółtego.
Zejdź na żółty. Zejdź na żółty.
E, z...
Tamten.
A nie, aha, dobra.
No, no, no. Teraz będziemy...
A czy mogę...
Ja zostaję na żółtym, ty wejdź na czerwony, Jarek.
Ale ja nie mam czerwonego, ty masz czerwony.
A sorry. To, no wejdź na czerwony. Właśnie o to mi chodziło.
Ale ty masz czerwony kolor.
A czekaj, dobra. Na diamencie zostaje, dobra, sorry.
Pinky.
Tak, teraz. No i we, zejdź z diamentu.
No i teraz możesz wejść na niebieski. No i zejść na diament.
Nie, wejdź na czerwony, Asimo.
I teraz ty idź, Pinky, na... ż- Aha, dobra, faktycznie. Wejdź na czerwony, wejdź na czerwony, no.
Jeszcze, jeszcze na kratkę dalej. Kratkę da. O, teraz i teraz zejdź z diamentu.
Dobra.
Teraz skocz na tą kratkę, którą masz na dole, po prawej. Tak jest, na.
Na tą czerw... No, na tą.
Bardzo dobrze. Teraz musi być żółty. Ale muszę, Jarek, musisz podejść.
E, no. E, czyli najpierw on musi wejść na zielony.
Ale... No.
No przecież doskoczę do żółtego.
To zielony, no.
Nie rozskoczę.
Ale jego trzasie ten żółty. Nie doskoczy.
No.
Dobrze.
No idź na żółty, Pinky. Idź na żółty teraz.
Okej, okay, dobra.
No i teraz skacz.
Kurwa.
A.
Dobra.
No dobra, to teraz na...
E, Jarek stój na zielonym.
Teraz ty na czerwony.
Ja wchodzę na czerwone. Dobra, teraz Jarek diament.
No. E, co jest? Aha, dobra, przepraszam.
<laughs>
Za daleko poszedłem, by spadł.
Żółty teraz, dobra.
Biedaczek.
Lecimy. No dobra, lec.
No i idź, idź, idź.
Dobra, teraz zielony. No daj w prawo.
No.
Okej, i teraz tak, ja muszę zejść z żółtego czy na czerwone.
Na czerwony. Dobra, wbijaj. No, e, nie tam.
Nie, nie.
No i widzisz ten guzik tam w ścianie?
No widzę, ale kurde, no.
Nie. No, to teraz możesz... W... Dobra, wracamy. No. Dobra, no i good, w końcu.
Zacząłem wracać i mimo, że nie mogłem, bo miałem blokadę klawi... tych bloków.
On ma tylko kratkę, nie może dalej jechać.
Aha, dobra, przepraszam.
No.
Nie, wie- nie wiedziałem o tym, przepraszam. Dobra, ja idę teraz na zielony, zostań na złotym.
Mm, e, dobra.
Aha, to ja muszę teraz zejść z tego... Z...
Mm, na diamencik, nie? Na diamencik, Jarek.
Dobra.
Okej, schojdź. Dobra, ja schodzę z tego. E, I teraz pytanie. Jak ty tym miałbyś tutaj zejść?
Żółty. Muszę...
Na żółty, no, on by podskoczył.
Na tą trzecią kratkę chyba, ale nie, no to niemożliwe. On to jest kratka wyżej.
Mm.
Kurwa, ty byś mógł na sam dół na czerwony stać.
No kliknijcie żółty.
Byś musiał na ten czerwony wlecieć.
Wejdźcie na żółty.
No to dawaj Pinky na żółty.
No dobra, skoro tak.
Dobra. Wejdź na zielone. Dobra. Zejdź szybko ze złotego.
On doskoczy.
Kurde. Jednak nie.
Mówiłem, że musisz na czerwony. Ten, co właśnie masz obok. Dobra, już wejdź na kreatywie, tam na ten czerwony i tam dalej leć.
No dobra.
No, najwyżej wytniemy to.
Kurwa. Dobra, dobra, no tak zrób. Eee, okej, żółty.
A w sumie.
Żółty.
No.
Diamencik.
Nie!
E, faktycznie.
<laughs> Nie no, jak ja uwielbiam to.
Sorry, teraz ja.
<laughs> Jest. Dobra.
Dobra.
Nie.
Teraz diament. Okej.
Dobra, zielony.
Zielony.
Zielony. Dobra.
Czerwony. Zielony, ten, diament.
Diament.
Jaki zielony?
Żółty.
Żółty.
Cicho.
No i teraz żółty.
Daltonistą też można być, nie? Zielony.
No, no dobrze, szanuję.
No jest.
Czerwony.
Dobra, i teraz czerwony. Okej.
Ale to będzie śmieszny odcinek.
Jo.
Okej, teraz żółty, tak?
Żółty.
Dobra.
<laughs>
Teraz niebieski.
Gdzie... Ne.
Teraz czerwony.
No i no. I teraz będziesz miał tylko prościutką drogę. No, prawie.
Teraz żółty. I masz prostą drogę.
No.
I się okazuje, że tylko on ukończy grę.
I wyłaź.
<laughs> Kurwa.
To nara miło było, dam wam mięsko jeszcze jedno albo dwa.
Co za gnój. My tu mu pan... A, my mamy przejście.
I gitara.
Wiem.